Również i Abram popełniał grzechy. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, czyli nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym przed snem na dobranoc. Pamiętam, że na Mikołaja, gdy miałem 6 lat, dostałem taką Biblię dla dzieci, też czy właśnie mama, czy starsze rodzeństwo często mi tę Biblię czytało zamiast bajek, które też są, niektóre z nich piękne, wartościowe. Tak wtedy była czytana Biblia i to bardzo mi się podobało i niejako to jest też może i do tego nawiązanie, że to jest takie czytanie Pisma Świętego przed snem na dobranoc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za każdy moment, w którym do mnie przychodzisz. Dziękuję Ci za każdą porę, w której mogę korzystać z Twojego Słowa, ze Słowa Bożego. Niech to Słowo Boże mnie umacnia, niech to Słowo Boże mnie prowadzi, niech to Słowo Boże pokazuje mi, że mimo <clears throat> ludzkich słabości Ty pragniesz podnosić mnie, każdego z nas w górę. Za to pragnę Cię uwielbiać, za to chcę Ci oddawać chwałę przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Rodzaju, rozdział 12, werset od 11 wersetu. Kiedy Abram był już blisko Egiptu, zanim wszedł tam, powiedział Abram do Saraj, swojej żony: Wiem, że jesteś kobietą niezwykłej urody. Kiedy więc zobaczą cię Egipcjanie, powiedzą: ona jest jego żoną i zabiją mnie, by wziąć cię dla siebie. Mów więc: jestem jego siostrą, aby przy tobie dobrze mi się wiodło i by moje życie zostało zachowane.
Kiedy Abram wszedł do Egiptu, Egipcjanie zauważyli, że jego żona jest bardzo ładna. Gdy zobaczyli ją także urzędnicy faraona, wychwalali ją przed faraonem i przyprowadzili ją do pałacu faraona. Dzięki niej okazywali Abramowi wielką życzliwość. Odtąd miał dużo owiec, cieląt, osłów, niewolników, niewolnic, mułów i wielbłądów. Na czym polegał grzech Abrama? Na tym, że w pewnym momencie bał się zaufać, zawierzyć. Wziął sprawy w swoje ręce. A gdy człowiek bierze sprawy w swoje ręce, bez Pana Boga, to bardzo często dzieje się tragedia. Tak jak to było w przypadku pierwszych ludzi. Ewa zaczęła wchodzić w dialog z wężem, szatanem, bronić Pana Boga, tłumaczyć. Nie. Wiemy, co się stało. Tak samo tutaj. Abram chce działać po swojemu, dogaduje się. Posłuchaj, Saro, jesteś piękna, a jak się dowiedzą, że jestem twoim mężem, no to gdzieś mnie tam zaprowadzą, podadzą mi jakiś kielich z winem, ale tam będzie jakaś trucizna, no i koniec. Ale jeżeli będziemy mówić, że jestem twoim bratem, no to brata trzeba uszanować. Rodzinę takiej dziewczyny trzeba uszanować. Brat nie jest konkurencją do wzięcia tej kobiety, a mąż już tak. I tego się wystraszył. I dalej, na co się zgadza? Na kłamstwo, na nierząd swojej żony, na to się również zgadza Abram. A przede wszystkim tym głównym grzechem jest właśnie brak zawierzenia, zaufania Panu Bogu. Co się jeszcze wkrada? Jeden grzech prowadzi do kolejnego. Dzisiaj jest taka trochę spowiedź, rachunek sumienia Abrahama. Spowiedź Abrahama. Mów więc, jestem jego siostrą i aby, i to jest ciekawe, aby co? Aby przy tobie dobrze mi się wiodło, czyli patrzy tutaj Abram na siebie egoistycznie, aby dobrze mi się wiodło i aby moje życie zostało zachowane. I popatrzcie, moi drodzy, jaka jest kolejność. On nie mówi, żeby moje życie zostało najpierw zachowane, a potem może mi się dobrze wiodło, tylko żeby mi się najpierw dobrze wiodło, a moje życie, żeby było zachowane. <clears throat> Nie wiem, czy <laughs> powinienem to teraz mówić, bo teraz mi się taki przykład przypomniał, ale powiem, bo życie.
Kiedyś pewien człowiek, taki wysoko postawiony, powiedział, że jakiś bogaty biznesmen temu wysoko postawionemu człowiekowi za to, że w czymś mu tam pomoże w interesach, że pozwoli mu spędzić noc ze swoją żoną. Moi drodzy, gdy ja to usłyszałem, to się złapałem za głowę, że jak tak można, no ale niestety są ludzie, którzy wierność, miłość, czystość, szacunek traktują w sposób drugo-trzeciorzędny. I tu mamy coś podobnego, że on się na to zgadza, bo ja będę miał z tego interes, bo faraon jest, bo jest król Egiptu, a ja kim jestem, a tu jest ktoś wysoko postawiony. No, moi drodzy, a jeszcze bym chciał zaznaczyć tylko tak dla jasności, że ten przykład, on nie był na spowiedzi świętej oczywiście, on był w takiej luźnej rozmowie poza spowiedzią świętą, to tylko tak dla jasności, ale no niestety są takie sytuacje, które czasami się nie mieszczą w głowie. I tutaj Abram, on też występuje przeciwko temu, że Pan Bóg powiedział, jeden mężczyzna, jedna kobieta. A on dopuszcza, on już zaczyna tworzyć po swojemu. I potem to będzie dalej pokutować u niego. To będzie też jego taki słaby punkt, bo to wróci. To jeszcze wróci. Ta rozwiązłość, czy zgoda na rozwiązłość małżeńską ze strony Abrahama jeszcze wróci. Niestety. Ale moi drodzy, popatrzmy. Pomimo tego Pan Bóg go nie przekreśla. Pomimo tego Pan Bóg go nie przeklina. Pan Bóg dalej jest z nim. I to jest niesamowite, że jeżeli my w różnych dziedzinach życia popełniamy grzechy, Pan Bóg ostatecznie nas nie przeklina. Pan Bóg chce być z nami, podnosić nas, oczyszczać, nawracać, iść dalej do zbawienia. I to jest nadzieja, to jest budujące. Pamiętamy Noego. Noe, taki nieskazitelny, a upił się, leżał nagi, aż go syn Cham zaczął wyśmiewać i chciał namówić do tego swoich braci. I właśnie te wielkie postacie, także Starego Testamentu, wielkie postacie biblijne, pokazują nam, że nie ma idealnych. Są wielcy, którzy niestety też upadają. I tak trzeba też patrzeć na człowieka w sensie realizmu, że są grzechy, są słabości. Nie chodzi o to, żeby je dopuszczać i usprawiedliwiać tak lekko i zgadzać się na nie. Nie. Są, ale trzeba nad nimi pracować, trzeba się z nich nawracać, podejmować pokutę, iść do przodu. I każdy człowiek, który tego chce, ma mieć szansę na nowy początek, nowe życie, nową nadzieję.
I niech tego też uczy nas historia Abrama. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie tekst: Boże, udziel mi swojego miłosierdzia. Boże, udziel mi swojego miłosierdzia. Zostaw także kciuka w górę, dzięki temu ten filmik niech dotrze do większej ilości osób, a jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj i zapraszam jutro na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia.